Witam serdecznie. Nazywam się Magdalena Stępniewska. Jestem specjalistą w dziedzinie zarządzania zasobami ludzkimi. Pracuję na co dzień w dużej międzynarodowej organizacji. Jako trener i praktyk biznesu współpracuję również od kilkunastu lat z Polsko-Amerykańskim Centrum Zarządzania przy Uniwersytecie Łódzkim, prowadząc zajęcia na studiach Executive M B A oraz studium menedżerskim Mini M B A. Swoje zajęcia opieram o praktyczne doświadczenie, o studia przypadków, stosuję nowoczesne narzędzia, które pomagają menedżerom w codziennej pracy. Wprowadzam również nowe trendy i, i idee w obszarze H R-u. Moje zajęcia są inspirujące, są dynamiczne, ponieważ rozmawiamy i dyskutujemy praktyczne przypadki, które doświadczyłam ja w swojej pracy, jak również na co dzień dos-, doświadczają menedżerowie. Ćwiczymy trudną sztukę zarządzania ludźmi, jak inspirować pracowników, jak budować zaangażowanie, jak ich rozwijać, jak motywować na co dzień, e, w pracy. Dzięki, e, zajęciom, dzięki wiedzy i dzięki doświadczeniu, które zdobywają studenci na moich zajęciach, mogą później łatwiej radzić sobie ze swoimi codziennymi menedżerskimi, e, dylematami. Moje zajęcia są tak opracowane, że tak naprawdę dają wiedzę i budują doświadczenie zarówno dla tych menedżerów, którzy są na początku swojej drogi, jak i tych, którzy pracują już długo, doświadczyli bardzo dużo i na co dzień wiedzą, jak to jest ważne, y, pracować z ludźmi, jak rozwijać ich kompetencje, bo tak naprawdę to ludzie decydują o tym, czy organizacja się rozwija, czy nie, ponieważ wszystkie kompetencje, umiejętności i doświadczenia pracowników mogą firmę pociągnąć w górę, jak również wszystkie słabości, niekompetencje, ograniczenia i braki umiejętności ciągną firmę w dół. O tym właśnie są moje, e, zajęcia. Zapraszam więc wszystkich tych, którzy chcą się rozwijać, chcą budować świadome przywództwo, chcą być nowoczesnymi menedżerami potrafiącymi znaleźć się w tym dzisiejszym dynamicznie zmieniającym się świecie. Zapraszam na swoje zajęcia. Nie czekaj, nie zwlekaj, nie daj się wyprzedzić. Rozwijaj swoje liderskie umiejętności, moje zajęcia Ci w tym pomogą. Zapraszam serdecznie do PAM Center. Magdalena Stępniewska.